Miejski Zakład Oczyszczania odpowiada byłemu prezydentowi, a obecnie radnemu Łukaszowi Borowiakowi na wpis w jego mediach społecznościowych dotyczący kosztów zarządu, cen wywozu odpadów i rosnących hałd odpadów w Zakładzie Zagospodarowania w Trzebani. To insynuacje, powiedział szef Rady Nadzorczej spółki Maciej Wiśniewski i zalecił byłemu prezydentowi więcej rozwagi.
Celem konferencji jest odniesienie się do insynuacji i pewnych zarzutów, które były prezydent radny Łukasz Borowiak sformułował wobec M Z O. Ja nie mogłem tego uczynić jako przewodniczący Rady Nadzorczej wcześniej, dlatego że do środy przebywałem na urlopie i dopiero tak naprawdę dzisiaj był ten pierwszy moment, gdzie mogliśmy się spotkać tutaj z Państwem, dlatego poprosiłem pana prezesa o zwołanie konferencji, żeby się odnieść, odnieść do tych zarzutów. Częściowo uczynił to już pan prezes, jednakże w sumie idąc za sugestią pana Borowiaka, który w wypowiedzi powiedział, że włodarz może o wszystkim nie wiedzieć, powołuje po to Radę Nadzorczą, żeby pilnowała interesów spółki, więc jako przewodniczący Rady Nadzorczej, pilnując interesów spółki, no muszę odnieść się do tych insynuacji i zarzutów. Nieprawdziwych informacji, które pojawiły się w mediach społecznościowych za sprawą pana Łukasza Borowiaka. Spółka M Z O jako przewodniczący Rady Nadzorczej no nie mogę milczeć wobec no, rozpowszechniania no, nieprawdziwych tez. Ale jakby do konkretów. Pierwsza to jest odpowiedzialność za wysokość opłat za śmieci. Dość sprytnie pan Borowiak powiązał te dwie rzeczy, czyli spółkę M Z O z opłatami za śmieci, bo tak się może zwykłemu mieszkańcowi to skojarzyć, natomiast są to zupełnie dwie odrębne działalności. Miejski Zakład Oczyszczania, spółka nie ustala wysokości za opłaty za odpady i pan Borowiak o tym dobrze wie, zresztą tak się wypowiadał również w mediach, że to nie M Z O, ale wiedząc, że to nie M Z O ustala odpady, wiąże funkcjonowanie spółki z wysokością odpadów. Więc jeszcze raz dla skonkretyzowania jasności przekazu, spółka M Z O nie ustala wysokości za odpady, które płacą mieszkańcy. To ustala Komunalny Związek Gmin Regionu Leszczyńskiego, który jest odpowiedzialny za ustalenie stawek za te opłaty. Spółka co robi? Jedynie realizuje zadania z zakresu odbioru i zagospodarowania odpadów zgodnie z warunkami w przetargu, które określa Komunalny Związek Gmin Regionu Leszczyńskiego.
W pewnej części dodam, bo to nie jest cały obszar związku, ponieważ spółka startuje w regularnym przetargu <clears throat> zgodnie z ustawą o zamówieniach publicznych, więc zobligowana jest do tego, żeby utrzymać tą działalność, którą dziś prowadzi. Jesteśmy zobligowani do wskazania ceny najkorzystniejszej w stosunku do innych ofert i tylko wtedy możemy na tym rynku zafunkcjonować. Także jest
I, przy, I przypomnijmy, że na terenie obszaru komunalnego związku w całości nie obsługuje tego Miejski Zakład Oczyszczania, obsługuje, obsługuje w części, w której wygrywa przetarg, a w innej części ten, który ma korzystniejszą cenę i tak tej, w tej chwili jest. Tak. Jeżeli chodzi o koszty, bo tak jest to powiedziane, że to tyle kosztuje, koszty odbioru i zagospodarowania odpadów, no więc koszty ponoszone przez M Z O nie wzrosły. Przeciwnie, są utrzymywane na stabilnym poziomie i są adekwatne do przychodów. Czyli M Z O, w M Z O nie wzrosły koszty zagospodarowania i odbioru odpadów, więc ta narracja jest fałszywa, nie nastąpiło żadne podniesienie kosztów działalności spółki. I teraz właśnie jeśli chodzi o odniesienie się do kosztów działalności spółki. Od sierpnia ubiegłego roku nastąpiła zmiana zarządu spółki i od tego momentu zdecydowanie spadły koszty zarządzania spółką. Wynagrodzenie obecnego prezesa jest prawie trzykrotnie niższe niż koszty wynagrodzenia w czasach poprzedniego zarządu. Jest to różnica około czterystu tysięcy złotych, bo gdybyśmy, gdyby został utrzymany poprzedni model zarządzania spółką, to koszty roczne sięgnęłyby około siedmiuset tysięcy złotych. Tyle by kosztował zarząd spółki. A tak jest on prawie trzykrotnie niższy. Więc mamy niższe koszty, bardziej racjonalne, co jest korzystne oczywiście i dla spółki, i no też dla mieszkańców. Kolejny zarzut, czy wątek podnoszony to, że mieszkańcy płacą za hałdy odpadów. No to już jest tutaj no, takie fakty kontra, kontra manipulacja, ponieważ jest totalną nieprawdą, że mieszkańcy płacą za hałdy odpadów. Mieszkańcy płacą za te odpady, które wyprodukują, a nie za hałdy, które są na zakładzie w Trzebani. Na terenie, na terenie M Z O trafiają pozostałości tak naprawdę po przetworzonych odpadach, to jest tak zwany stabilizat, a także na przykład materiały, odpady budowlane. I to z tej części działalności spółka generuje przychody, co nie obciąża mieszkańców, a wręcz wzmacnia finansowo spółkę. Bo spółka musi mieć pieniądze, żeby się rozwijać, żeby inwestować w nowy sprzęt, żeby obniżać koszty swojej działalności, żeby być konkurencyjnej, żeby wygrywać przetargi w komunalnym związku. I nie robi to z pieniędzy mieszkańców, którzy płacą za odpady, tylko robi to z działalności poza tym odbiorem odpadów, bo to nie jest tak, że spółka zajmuje się tylko i wyłącznie odbiorem odpadów śmieci od mieszkańców. I teraz jeszcze podsumowując pewien kontekst, no ja rozumiem polityczny wypowiedzi pana radnego Borowiaka. No, mamy okres, tak zwany okres ogórkowy. No i rozumiem, że tutaj skrzętnie pan Łukasz Borowiak próbuje wykorzystać ten czas. No ale ja mógłbym też przewrotnie powiedzieć, że jak pan Borowiak rozpoczynał funkcję prezydenta, to mieszkaniec płacił za odpady dziewięć złotych, a teraz, a jak kończył, to płacił trzydzieści trzy złote. Więc jak się pan Łukasz Borowiak no, chce bawić w taką, w taką grę, no to, no to, no to jest odpowiedź, że jak rozpoczynał swoją funkcję jako prezydent, to kosztowało to dziewięć złotych, a jak kończył, to trzydzieści trzy. Więc prośba o to, żeby nie odwracać uwagi od faktów, które no, mają po prostu odzwierciedlenie w danych. I na zakończenie ja bym tak zalecił panu Borowiakowi więcej rozwagi przy publicznym formułowaniu swoich, myślę, że to są takie emocjonalne i nie do końca przemyślane wypowiedzi. Jeszcze nie minął rok nowej prezesury, nowego zarządu w M Z O, ale po roku podsumujemy roczne, roczną działalność i niewykluczone, że po tym podsumowaniu to właśnie pan Borowiak będzie musiał odpowiadać na pytania związane, co się działo w spółce, kiedy on był prezydentem. Ale na ten czas jeszcze poczekajmy, bo musimy zakończyć w sierpniu, minie rok zarząd, zarządzania spółką przez nowy zarząd. I myślę, że na przełomie sierpnia, września będzie ten czas taki podsumowania generalnie ogólnego, co się w M Z O zmieniło, jak M Z O działa i jak M Z O zamierza w przyszłości działać.